Droga powiatowa na odcinku Gnojno-Petrykozy w powiecie działdowskim zmieniła się nie do poznania. Gruntowną modernizację przeprowadzono na odcinku liczącym ponad tysiąc sześćset metrów. Wykonano nową nawierzchnię i umocniono pobocza, które wcześniej były poważnie uszkodzone, między innymi poprzez rosnące w skrajni jezdni topole. Ten remont to efekt strategii powiatu, która we współpracy z gminą sukcesywnie modernizuje szlaki komunikacyjne. W uroczystości uczestniczyli przedstawiciele lokalnych władz oraz parlamentu.
Tych dróg, tak jak mówiłem, w tym, w tej kadencji powstało bardzo, bardzo wiele. Możemy liczyć w kilometrach, a wydatki inwestycyjne generalnie w tej kadencji to około dwieście milionów złotych w powiecie, także takich pieniędzy nie mieliśmy nigdy i nie wydaliśmy nigdy takich pieniędzy.
Gmina Działdowo jest największą gminą w powiecie e, działdowskim. Najwięcej mamy dróg, no to znaczy, że i najwięcej potrzeb, więc dalej myślę, że będziemy tu współpracować i wszystko robić, aby jak najwięcej tych dróg, nie tylko powiatowych, ale i gminnych w naszej gminie robić.
Inwestycja była możliwa dzięki dofinansowaniu ze środków rządowych, w których pozyskaniu powiatowi pomógł poseł Robert Gontarz.
To łączenie środków, środków samorządowych ze środkami rządowymi pozwoliło doprowadzić do tej sytuacji, że finansowanie się znalazło. W ostatnim czasie to był prawdziwy boom inwestycyjny w powiecie działdowskim, boom inwestycyjny w województwie warmińsko-mazurskim. To bardzo zasadne, żeby rozwijać nasze miejscowości, żeby rozwijać województwo warmińsko-mazurskie, które przez lata było niestety trochę zapomniane.
Zadanie remont drogi powiatowej numer tysiąc trzysta sześćdziesiąt trzy N na odcinku miejscowości Gnojno do miejscowości Petrykozy kosztowało ponad milion pięćset czterdzieści tysięcy złotych. Środki własne powiatu wyniosły ponad czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące złotych, a pozostałe osiemdziesiąt procent to dofinansowanie z Rządowego Programu Rozwoju Dróg, prawie milion siedemset dziewięć tysięcy.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.